Me, you don't have to feel sorry for me. It's okay. It's just new normal, but there's a big chance. There's a big chance that you won't even be there on this recording because for 1 hour as it was recording, it made only 20 seconds of the film.
Wow, I like that.
20 seconds. So the chance that there's any single photo with you.
With the face you wouldn't see.
Yeah. Then no worries.
And
Yeah. Can I do introduction in my language also?
Sure.
Okej, słuchajcie, idziemy sobie tutaj z kolegą z hostelu. Nawet
Inshallah.
nie znam jego imienia, ale był w hostelu w Marakeszu i tak wpadliśmy tutaj na drodze na siebie parę dni temu. Mówię, zrobię z tobą wywiad, bo no wyróżniasz się. Okej, I just quickly, man, I just realized we don't even know our names. So
Doesn't matter the name.
yeah, exactly. So as you said, names no matter, and that's fine. We don't need to know your name. <laughs> That's okay. But what's more important is your lifestyle, because you are an interesting traveler who actually, yeah, let's be honest, is visible. Yeah, you have your is it the ukulele or is it just the guitar? I haven't noticed it. No, it's ukulele. Okay, ukulele. That you're gonna play in a minute.
We have to wait.
O tak właśnie tragarze tutaj w mieście bagaże turystom przynoszą często. Idziemy na miejsce, gdzie kolega o nieznanym imieniu będzie grał za pieniądze. We gonna follow you to the spot where you're gonna play. What kind of music you gonna play today?
So it's more important the energy than the names, I feel.
Okay, the energy. Yeah. Okay.
But
So your repertoire is pretty wide, and you can play either jazz or flamenco, I guess, or if you feel classics, <laughs> you can play classics, or there's no genre of the music you're playing.
yeah, It always depends. I play traditional Turkish music, Kurdish music, Spanish, South American music, Portuguese, a bit of Moroccan music.
Oh,
Yeah, in some languages and yeah, depends. Always depends how I feel.
where did you learn the Moroccan music? From the local musicians in Morocco here?
Yeah.
Uh-huh.
But yeah, only some songs.
That's cool. We're gonna listen to them soon, I hope. And in how many languages do you sing, actually?
Inshallah.
Or are you fluent also when you speak with people in hostels and so on? I heard you speaking English, obviously. No, I'm speaking with you in English, so not only before, but I can hear you now.
Yeah.
So English is fluent. I heard you speaking with the lady in a hostel in French. How many other languages?
I speak in Portuguese, Spanish, and Italian. Five languages and a bit of Turkish, a bit of Kurdish, and it just Shwiya Arab, Shwiya.
As I remember, you even played the music in Kurdistan. That was one of the places that you said people were very generous.
Yeah.
Actually, you
Mm-hmm. Yeah.
got a lot of support from them. That's what I thought that you're going. I thought about this street that probably you might be playing somewhere here.
Yeah. Inshallah, if they let me, there is space, I can ask here to play.
Uh-huh.
So I ask for a chair here, and then I come.
Okay, and I will follow. Okay, no, kolega znalazł miejsce, chyba tu mu będzie dobrze, wziął krzesło od restauratora i będzie grał.
Salam alaikum, خويا. Alhamdulillah. Bonne chance. Bonne chance. Alhamdulillah. Je vais jouer un peu de musique ici.
What is important when you choose the spot for you is like <laughs> well, okay, you've got even that instrument in your sandal.
Yeah.
That's interesting. That's your ukulele. Is it difficult to learn for an amateur beginner who had no theory of music to learn ukulele in 1 year?
Yeah. Sure.
Okay, so you having harmonicas as well, I guess.
Yeah.
Ah, yeah, here there is a mosque.
A, okej. No dobra, nie zauważyliśmy, ale tutaj pani mówi mu, że tu jest meczet zaraz, więc nie za bardzo będzie można tu muzykować. Chociaż zostawione rowerem wydawałoby się, że just the... A, okej. No tak. Shukran, shukran. Modlą się. Yeah, they are praying now.
No.
No?
Yesterday I played here. Yesterday I played here. And but now this woman say this because all the people, there's no problem. It's just this woman.
It's just this woman, yeah? So what you gonna do, you reckon? Will you stay here or... No powiem wam, że bardzo interesująca muzyka. Coś innego. No zobaczymy, co gość ma w repertuarze.
The wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright blessed day, dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.
O. No niestety kolega został poproszony o 5 minut przerwy, bo tutaj koledzy mają występ 5-minutowy. Taka dżentelmeńska umowa. No a tu widzicie, chłopaki starają się zarabiać jak mogą.
No, nieźle, nieźle. Wow. Skubani.
That's gorgeous, huh? That's really gorgeous. Be dangerous with that thing. All right. So wonderful. Wow. That's gorgeous.
You like it, so you are forgiving the boys for interrupting your concert.
There's no problem. There's no owner of the street.
Yeah, exactly. You are all artists. You forgive each other.
But there's nothing to forgive <laughs> because the street belongs to everyone, and everyone has the right to express himself.
Yeah. You just sure. And
Then it doesn't matter that they were training there before me, before I was come.
oh, that was a training. Okay, it wasn't their performance. Yeah, that's fine. That's fine. That was gentleman agreement between you guys anyway. <laughs> Cool.
There's no problem.
How many songs approximately do you have in your repertoire? Have you ever counted, or do you have the list before your performance or during the performance, or is it only in your head and then you just try to, depending on your mood, play what you feel?
Depending on the mood. Now there is this wind, and with this, it's not so easy.
Uh-huh.
No, nie chcę koledze już sugerować, bo widzicie, że <laughs> raczej ciężka komunikacja z nim jest i wszystko wie raczej <clears throat> lepiej, <clears throat> ale tak na mój gust po prostu ludzie, którzy siedzą naprzeciwko niego w restauracjach, go po prostu nie słyszą. Słyszy go tutaj, no powiedzmy, biedota lokalna, która przechodzi, czasem mu rzuci trochę. No nie wiem, musiałby sobie chyba zorganizować jakieś nagłośnienie jeszcze. No teraz gra No Woman No Cry, ale przy tym wietrze jestem pewien, że ci ludzie, którzy tam pałaszują z talerzy te owoce morza, to nie bardzo go słyszą.
Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. No woman, no cry. No woman, no woman, no cry. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Thank you. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. No woman, no cry. Shukran Luya. No woman, no woman, no cry. So much fun in the streets, <laughs> everywhere.
Bravissimo, bravissimo. <laughs> Nice, man, nice. No, a tu jeszcze taki smaczek dnia, finał rajdu Gazel, czy rajdu Gazeli tak, raczej powinienem powiedzieć rajdu Gazeli w Essaouirze. Jest to znany rajd od wielu lat, bodajże kilkudziesięciu. Mieli przerwę z powodu COVID-a, ale tak to sobie jeżdżą od bardzo dawna. W tej chwili ponad 100 samochodów. No i takie samochody macie tutaj.
Europejczycy, Marokańczycy. Z tego co słyszałem, to tylko kobiety jeżdżą, ale tutaj pan coś opowiadał, że też mężowie czy tam partnerzy tych pań też siedzą czasami. No, całkiem spoko te samochody. To jest chyba coś takiego, co bracia Goczal w Dakarze mieli. A nie, może mnie poprawcie, ale może nie. Z bliska tego typu samochodów nigdy nie widziałem, przyznam. Tu zabłocony mocno. Okej, no coś tam przeżyli. Mają sponsorów. No nie wiem, czy tu jeszcze jest sens chodzić. No samochody jak samochody, mają 4 kółka. Parę drzwi. Czasem dwie, czasem dwie pary drzwi. Czy czymś takim nie jeździł Hołek swojego czasu? Wraca do Dakaru w styczniu 24, może wreszcie się uda. No i widzicie, w takiej scenerii nadmorskiej zakończył się rajd. No i zobaczcie, jak ludzi przewiewa. Normalnie w weekend, a jest dzisiaj sobota, jest pełno ludzi. Dzisiaj trochę kitesurferów było, ale powiem tak, jest ciepło, tylko że ten wiatr jest denerwujący mocno. Ja jestem już przeziębiony od 4 dni bodajże. No bo non stop gdzieś po prostu człowieka przewieje. Zobaczcie, nie wiem, mam nadzieję, że będzie widać, jak ten piach się porusza tutaj pomiędzy ludźmi.
Madrid. But to buy the flight to Madrid was cheaper than buying to fly to Lisbon. But was going first to Lisbon. Yeah, anyway.
Yeah, sometimes.
It makes no sense.
So, salut,
Santé.
santé.
Saúde!
Saúde.
Tchim, tchim.
No, zostawiłem ekipę. Idę sobie do mojego ulubionego kafe, baru. Te trzy dziewczyny to były francuskie, które dzisiaj się zameldowały. Ten kolo obok to był Brazylijczyk, którego znam z Albanii. Miałem jego numer telefonu i pisał mi, jak tam się spędza zimę, bo on podróżuje od 5 lat. No i z dziewczyną z Japonii był w Egipcie. Przyjechali do Maroka. Pomyślałem, że on dalej w Egipcie jest. Jak wylądowałem w Maroku, To napisał mi, że nie, panie, my z Japonką już w Maroku siedzimy od kilku tygodni. Także pytał mnie, gdzie ja jestem, gdzie jechać. Poleciłem mu Essaouirę, tylko że on nie jest fanem hosteli, więc po prostu on sobie tam wynajmuje różne prywatne pokoje przez Airbnb. Ja nie jestem fanem, nigdy przez Airbnb nie wynajmowałem, tam prosili mnie o skan paszportu, różne takie ceregiele. Wolę hostele tańsze, a jednocześnie poznajecie dużo ludzi. No jest nie zawsze czysto, wiadomo. No ale to sobie zmieniacie na drugi dzień, idziecie do innego hostelu. Ja wolę taki układ, on bardzo tutaj naciska, bo też się trochę jednak liczy z kasą, pomimo tego, że w prywatnych miejscach mieszka, to namawia, żeby sobie na dwie osoby wynająć coś. Ja się tak zastanawiam, wiecie, no to jest jednak ciężka sprawa z osobą, której dobrze nie znacie generalnie. Tam, nie wiem, parę razy żeśmy w hostelu w Albanii gadali, tutaj trochę pokazywałem mu miasto też, jak przyjechał z pół godziny. No, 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 blogger, not yet, not yet. Maybe one day, maybe one day. Widzicie, ta kamera <laughs> przyciąga uwagę, ludzie myślą, że jestem youtuberem. No i zobaczył też hostel, no zupełnie nie jego warunki, no jest taki pedantyczny bardzo, jemu tam przeszkadza, że młodzież z Europy chodzi boso, że ludzie się nie myją regularnie, w ogóle jego opinia o ludziach z Europy jest bardzo niska. No, w Brazylii ponoć myślą, że jesteśmy brudasami, że w Brazylii chociaż mieszkasz w faweli, jesteś biedakiem, to bierzesz prysznic 2-3 razy w tygodniu. No, moja odpowiedź była taka, że jeżeli mieszkasz w kraju, gdzie jest tak gorąco, to musisz brać prysznic, no ale no dobra, to są takie spory. I wiecie, ja też tego nie chcę właśnie przeżywać, tych rozmów o wyższości Brazylii, Ameryki Łacińskiej nad Europą. Po prostu no, jestem zmęczony przekonywaniem kogoś do swoich racji. Ja w ogóle nie czuję potrzeby. Spoko, jak sobie ktoś myśli, że Europejczycy są brudniejsi od ludzi z Ameryki Południowej. Także <laughs> jak z tymi Francuzkami się ustawiłem na wyjście na miasto, a on jednocześnie też napisał, że chce iść, a wiem, jaka jest jego opinia na temat ludzi z Niemiec i z Francji. Rzekomo Niemcy i Austriacy są najbrudniejsi w opinii Brazylijczyków. No ale Francuzi też, Francuski też. To mówię, to będzie fajna konfrontacja. No i tak żeśmy się spotkali na piwku. On sobie gdzieś tam poszedł na jakieś żarcie do ulubionego miejsca. Ja mam inne ulubione, francuski zostały jeszcze na piwku. Kolejnym, drogie jak cholera, 25 ml, słuchajcie, piwa tutaj i to nie jakiegoś europejskiego, tylko jakiegoś sikacza marokańskiego, 3,50 euro. No, uważam pieniądze wywalone, bo miałbym dobre jedzenie za to. No ale trudno, czasami dla towarzystwa Może warto, może nie, no nie jest to majątek, nie? Ale szkoda. No dobra, to tyle. Tak, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda podróżowanie solo. One sobie gdzieś tam jadą jutro. Każdy tam trzyma się swojego planu. I wiadomo, z jednymi ludźmi wyjdziecie, już na drugi dzień ich nie widzicie, albo spotkacie ich w innym miejscu za parę tygodni. To już znacie z Albanii czy tam z Czarnogóry. Jak widzicie, tam na rogu jest ta kafejka, do której chodzę najczęściej. El Jazeera. Właśnie stamtąd wracam. I wiecie, co się stało? Akurat wczoraj w nocy natrafiłem na fajny wideoblog parki, którą może znacie, podróżowanie przez V, nie przez W. Jeżdżą kamperem i akurat są w tym czasie w Maroku. W Maroku. Dobra, pokazałem Lasanowi, temu właścicielowi kafejki, wideo sprzed tygodnia, ale ja je dopiero wczoraj zobaczyłem. I jego kafejka jest, wyobraźcie sobie, właśnie na tym wideoblogu epizod numer 4 bodajże, albo 3 z ich serii po Maroku. Podróżowanie przez V. Zobaczcie sobie, natrafili na tą samą kafejkę, tak? Ja będę chciał się ewakuować z Essaouiry. Tutaj Brazylijczyk wysyła ciągle jakieś fajne oferty, że warto wynająć wspólnie. Powiem wam, dlaczego ja się boję tego typu spółek, bo tu już nie to chodzi o to, że nawet się dobrze nie znamy, ale widzicie w hostelu, jak po prostu nie lubicie jakichś ludzi nawet z własnego pokoju, to po prostu jest tyle miejsca, że nie musicie spędzać czasu razem. Nie jest to źle widziane, jak sobie weźmiecie swoje graty i pójdziecie gdzieś tam na taras, czy będziecie siedzieć w pokoju gościnnym, że tak powiem, dla innych i nikt z waszego pokoju nie ma prawa się na was obrazić. Natomiast jak tutaj wynajmujecie z osobą, dwoma osobami, trzema, jak jedziecie gdzieś razem na wakacje, macie siebie już dosyć, no to trochę głupio powiedzieć, słuchaj Hela, słuchaj Heniek, <coughs> nie chce mi się już z tobą gadać. No i może być taka sytuacja właśnie w tym wypadku. Szkoda, że Francuski, które dzisiaj nagrałem, jadą dokładnie tą samą stronę. Ale nie wiem, którym autobusem, muszę się zgadać z nimi. Też na północ, też chyba przez Rabat, też chcą zobaczyć Chefchaouen.
Też w Tangierze chcą skończyć. Szkoda, że nie mają samochodu, byłoby świetnie wynająć w czwórkę coś. Myślały o tym, ale chyba się nie zdecydują, <coughs> więc będą jechały autobusem. Wydaje mi się, że to jest lepsza opcja tak czy inaczej jechać autobusem do tego Marrakeszu, zostać na noc, dwie, niż tu w tym wiecznym mieście siedzieć jeszcze. 34 km na godzinę średnio wiatr tutaj ma codziennie, jest ciepło. Mógłbym ściągnąć tą koszulkę, ale przewiewa mnie już. Teraz mówię lepiej, ja normalnie to straciłem głos 2-3 dni temu. Ciągle kaszlę, dużo ludzi w hostelu też. Także Marrakesz ma w ogóle temperaturę wyższą, tam jest 33, 34, tu jest 23, 24. Ale Rabat ma nawet ciut wyższą temperaturę niż tu Essaouira, ale wiatr jest na poziomie tam 16-20 km na godzinę, nie ma problemu. Natomiast tu 34, no to jest męczarnia, powiem wam, nie ma przyjemności z siedzenia na plaży. Takie zachody słońca jak ten, to ja mogę mieć w Rabacie na plaży równie dobrze. W Marrakeszu też, choć nie jest nad morzem. Nie ma to większego znaczenia. Ważne, żeby było słońce. Widzę, że na północy Maroka już pogoda zaczyna się robić na tyle fajna, że można spróbować jechać tam. Wiecie, co jest jeszcze jeden powód, dla którego wolę zostać w hostelu, a mianowicie, jak już wam mówiłem, byłem na tyle głupi, że zabrałem laptopa. Zobaczcie, jak ten piach się porusza, niesamowite. Mam nadzieję, że to zobaczycie. I w hostelu przy każdym łóżku, tak do tej pory, miałem skrytkę, gdzie swoją kłódką mogłem ten laptop zabezpieczyć. Nie wiem, jak nie byliście nigdy w hostelach, no tak po prostu jest. Jak jeździliście na kolonie w Polsce, to wiecie, łóżka piętrowe normalnie 6, 8, 12, 14, w zależności od hostelu. No i powinna być też szafka, żebyście mogli sobie zamknąć swoje wartościowe rzeczy. Natomiast te wszystkie miejsca, które tam prywatnie sobie ludzie wynajmują, jak między innymi Brazylijczyk, jak mi podsyłał zdjęcia, czy tutaj się chwalił francuską, to widziałem, że raczej nie było tam miejsca, żeby zamknąć, zabezpieczyć jakoś swój sprzęt, swoje pieniądze, paszport i tak dalej. Także to jest bardzo ważne. No, wydaje mi się, że w hostelu jest trudniej coś ukraść, jak ciągle ktoś się kręci. Natomiast w prywatnym miejscu właściciel może wejść w każdym momencie, wyciągnąć coś, powiedzieć, że tego tam nie było. Nie chce mi się dochodzić, walczyć, chodzić gdzieś tam na posterunek policji, składać jakiś, wiecie, zażaleń. Także to ta kwestia bezpieczeństwa odnośnie sprzętu jest dla mnie też ważna.